Szanowni Państwo, drodzy rodzice, opiekunowie i podopieczni zrzeszeni w naszej fundacji. Jako założyciel i prezes Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą mam przyjemność zachęcić Państwa do korzystania z Akademii Dzieciom. Znajdą tu Państwo nagrania wykładów oraz ćwiczenia, dzięki którym dowiecie się, jak skutecznie pozyskiwać fundusze potrzebne na leczenie i rehabilitację. Zostały one przygotowane przez ekspertów z dziedziny prawa, ekonomii oraz specjalistów mających wieloletnie doświadczenie w zdobywaniu funduszy na cele dobroczynne. Materiały zawarte w Akademii Dzieciom zawierają wiele praktycznych wskazówek i dobrych rad. Zdecydowaliśmy się na uruchomienie Akademii Dzieciom, aby Państwu pomóc, byście Państwo mogli zebrać więcej funduszy tak bardzo potrzebnych w leczeniu i rehabilitacji dzieci. Chcemy, aby pozyskiwali Państwo nowych darczyńców, którzy przekażą Waszym dzieciom jeden procent podatku, jak i osoby, które będą wspierać je regularnie przez cały rok. Proszę pamiętać, że Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą nie pobiera prowizji ani od darczyńców, ani od rodziców podopiecznych. Dołożyliśmy wszelkich starań, aby korzystanie z Akademii Dzieciom było łatwe i przyjemne. Życzę Państwu miłej nauki oraz udanej współpracy z darczyńcami.